Siemaneczko, Tobiasz Kowalski, kanał Rusz Kodem. Zapraszam na kolejny odcinek serii narzędziowe Tips and Tricks. Dzisiaj pokażę, jak w sposób efektywny w IntelliJ'u przemieszczać się po plikach. To, co widzicie na ekranie, to IntelliJ w formie, którą często widzę u innych. Używanie IntelliJ'a w ten sposób na pewno nie jest efektywne. Okno edycji powinno być największe, jak to tylko możliwe, ponieważ to w nim będziemy spędzać najwięcej czasu. Dlatego te wszystkie okna po bokach powinniśmy otwierać tylko wtedy, kiedy są nam potrzebne i zamykać od razu po powrocie do edytora. Najczęściej otwieramy je i potem zostawiamy, przez co zmniejszamy nasze pole manewru w edytorze. Możemy wyłączyć te okna jedno po drugim, natomiast jest to nieefektywne i jest na to skrót klawiszowy w IntelliJ'u. Jest to Command Shift F12. I teraz wszystkie okna są zamknięte, zostaje tylko okno do edytowania kodu. Jeżeli nacisnę jeszcze raz Command Shift F12, to wrócę do poprzedniego widoku. Natomiast my chcemy sobie ułatwić programowanie, więc wyłączamy wszystkie okna i zostaje nam tylko edytor. Nasz IntelliJ wygląda już prawie idealnie. Ostatnią rzeczą, która mi przeszkadza, to te zakładki. Ja wiem, że dla niektórych z Was te zakładki są bardzo istotne i bardzo użyteczne, natomiast wbrew pozorom one bardziej przeszkadzają niż pomagają. I naprawdę jest ciężko znaleźć jakąś klasę w tych zakładkach, plus one rozciągają się do końca ekranu. Czasami mamy ich 99. Najczęściej układ ich jest chaotyczny i kompletnie nie jesteśmy w stanie nic tam znaleźć. Dlatego moim zdaniem one są kompletnie niepotrzebne i mamy zupełnie inne mechanizmy w IntelliJ'u, które pozwalają nam przemieszczać się między klasami. Aby wyłączyć te zakładki, musimy wejść w akcję Command Shift A, wpisać tab placement i zobaczcie, że mamy tutaj opcję, gdzie te taby mogą być umieszczone. Na ten moment włączony jest top, ja włączam none i w tym momencie już nie mamy naszych zakładek. Oczywiście możemy też wejść do Preferences i w tym miejscu również zmienić miejsce położenia naszych zakładek. Dla nas jest to none. Ok, teraz możesz pomyśleć, no to wymyśliłeś, gościu. Mamy otwarty tylko jedną klasę, nie możemy w szybki sposób przejść do innych plików, bo usunąłeś zakładki i bazując na wiedzy z poprzednich odcinków możemy tylko wejść poprzez Command Shift O do innej klasy, ale musimy znać jej nazwę i tak dalej. Oczywiście IntelliJ ma konkretne skróty do przemieszczania się między plikami, więc jeżeli chcemy nawigować po ostatnio oglądanych plikach, to klikamy Command E.
Jak widzisz, jest ich całkiem sporo. Natomiast jeżeli chcemy przemieszczać się między dwoma konkretnymi plikami, to na przykład wejdźmy do klasy string i zobaczcie, że jak kliknę jeszcze raz Command E, to automatycznie wskaźnik pojawia mi się na klasie intro. Więc klikam Enter i jestem w klasie intro. Więc tak naprawdę za pomocą jednego skrótu jestem w stanie przemieszczać się między dwoma klasami. Czasami chcemy znaleźć tylko klasy, które ostatnio edytowaliśmy. Więc po naciśnięciu Command E klikamy jeszcze raz Command E i wtedy mamy tylko listę klas, które ostatnio edytowaliśmy. Czasami klasy są tak długie jak klasa string lub chcemy przemieszczać się między konkretnymi fragmentami kodu. Użyjemy do tego Command Shift E i widzicie, że tutaj mamy już klasy z konkretnym podglądem. I czasami mamy klasa string jest powielona kilkukrotnie, ponieważ byliśmy w kilku miejscach w tej klasie, w metodzie replace i na samej górze tej klasy, jak widać w tym okienku. Tak jak powiedziałem, jest to bardzo użyteczne w przypadku klas, które są bardzo długie lub konkretnych fragmentów kodu, które chcemy odwiedzić. Oczywiście znowu, jeżeli nacisnemy Command Shift E, to filtrujemy do ostatnio edytowanych miejsc. Ja w tym momencie nie edytowałem żadnej klasy, dlatego ta lista jest pusta. Więc wiemy już, jak przemieszczać się między dwoma klasami lub klasami, które ostatnio odwiedzaliśmy. Natomiast jak otworzyć konkretne okno, na przykład project? Możemy skorzystać z Command E i nacisnąć strzałkę w lewo. Enter i jesteśmy w zakładce Project. Nie jest to jeszcze do końca efektywne, bo teraz Command E i klasa string i nadal ta zakładka jest otwarta, więc przełączając się między tymi klasami nadal mamy otwarte to okno. Natomiast jest taka możliwość i potem możemy to okno zamknąć. Z samymi oknami zajmiemy się w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym się skupić jeszcze na nawigowaniu po klasach. Czasami chcemy widzieć dwa lub nawet trzy pliki na jednym ekranie. Do tego użyjemy metody split, a więc Command Shift A, czyli okno Actions i wpisujemy split. I możemy kliknąć split vertically i możemy podzielić dalej nasz ekran, czyli znowu Command Shift A i split horizontally. I mamy teraz podzielony ekran na trzy części. W każdym z tych okien możemy otworzyć konkretny plik, czyli mogę nacisnąć Command E i otworzyć tutaj na przykład klasę string, a tutaj otworzyć na przykład plik text.txt. Do przełączania się między oknami używamy skrótu Alt-Tab. Żeby to zrobić na Windowsie, używamy skrótu Ctrl-Tab. Teraz przełączam się między trzema oknami, które zawierają, każdy z nich zawiera inny plik. Natomiast jeżeli Wam coś nie działa, na przykład ten skrót jest przypisany do czegoś innego, to możecie wejść w Command Shift A, czyli wyszukiwanie akcji i wpisać Go to Next Splitter. I zobaczcie, że Go to Next Splitter wyświetla nam skrót, jakiego możemy użyć na Macu lub jeżeli jesteś na Windowsie, to na Windowsie. Jak nacisnę, to zobaczcie, że przeniosło mnie do nowego okna.
Po zakończonej pracy mogę wpisać Command Shift A unsplit, unsplit all i wtedy zobaczcie, że zostało mi tylko okienko, w którym aktualnie miałem kursor. Więc pamiętajcie, żeby ustawić kursor w tej klasie, którą chcecie mieć jako aktywną po zamknięciu wszystkich innych plików. Jeżeli wejdziecie nie do tej klasy, którą chcieliście, to oczywiście możecie nacisnąć Command E i przejść do naszej klasy intro, która była otwarta w głównym oknie. Ok, dzisiaj nauczyliśmy się, który edytor jest najważniejszy, jak nawigować między plikami bez używania zakładek, które i tak powodują, że mamy chaos i się gubimy. W kolejnych odcinkach nauczymy się, jak otwierać i zamykać poszczególne okna oraz jak nawigować w hierarchii klas albo wewnątrz jednej klasy. Także jeszcze dużo skrótów do nauczenia i dużo tematów związanych z nawigowaniem. Z mojej strony to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Link do repozytorium jak zawsze w opisie. Pozdro, poćwicz i słyszymy się za tydzień.